Przedstawiam Wam Zielonka. Zielonka jeszcze nie znacie, bo to jest moja nowa jaszczurka, którą yy, no niedawno złapałam. W sumie yy, złapałam go tylko dlatego, że Zielonek to najpiękniejsza jaszczurka, jaką widziałam. Mimo to, że ma no, około miesiąca, to jest już zielony, co to się zdarza tak rzadko. Znaczy, może tego nie widzicie, ale pod brzuszkiem nie jest żółty, jak reszta jest zielony. I dzisiaj właśnie widzicie, jak po raz pierwszy zjadł śniadanie. No, to była wielka ulga, bo przez trzy dni nic nie jadł. Baliśmy się, że no nie, nie, nie uda nam się go uchować, ale no właśnie Zielonek okazał się bardzo dzielny i zjadł muszkę i jeszcze popił mlekiem z mączniaka. Zuch chłopak. No, bardzo dobrze rozumie się z moją resztą jaszczurek. Yy, I pomału przyzwyczaja się nawet do mnie. Na początku bał się, jak wkładałam tu ręce, a teraz to nawet wącha mnie. No, nie boi się także swoich yy, braci. Znaczy, braci takich przyrodnich. <laughs> Bawi się z nimi i zaczął leżakować z nimi w grupce. To jest wielki postęp. Przez pierwsze dwa dni w ogóle nie wychodził, a od wczoraj zaczął maszerować po całym terrarium, zwiedzać yy, i, no i poznawać swoich yy, kolegów. I tak, Zielonek yy, jest no, nieśmiały, ale pomału się przyzwyczaja. Yy, jest yy, no, bardzo ładny, bo naprawdę odróżnia się od reszty moich jaszczurek. No i co tu jeszcze by o nim powiedzieć? No, na pewno to jest samczyk. O, właśnie po kolorach widzę, że to jest samczyk. Wiekowo bardzo podobny do moich, czyli nie będzie sprawiał problemu. O, a teraz sobie śpi nawet. Jak tak się przybliży, to można zobaczyć, że jest trochę na łapkach zielony. I Zielonek yy, budzi się zawsze rano i pierwszy wychodzi, ale wieczorem to tak pierwszy też idzie spać. O. No i teraz się wygrzewa właśnie. Yy, nie, nie mówiłam wam o nim wcześniej, bo no po prostu nie chciałam zapeszać i yy, nie wiedziałam, jak to się dalej potoczy, bo nie chciał jeść. Ale teraz jest już wszystko w porządku i przedstawiam wam Zielonka, który będzie mieszkał z moją dwunastką jaszczurek. Zielonek mówi wam papa, najadł się dosyta i zaprasza na kolejne opowieści o jego kolegach.